Stłaczany bezpośrednio wiązki przewodzące, więc razem z sokami preparat jest pociągany poprzez podciąganie kapilarne drzew, jest podciągany w całą strukturę i w momencie, kiedy zaczną się pojawiać liście, preparat jest automatycznie wprowadzany do całego układu liściowego po to, żeby ta larwa tego nieszczęsnego szrotówka <laughs> się przytruła tym preparatem, ponieważ
Aha, aha. I to bez szkody dla drzewa się odbywa.
bez szkody dla drzewa, znaczy powiem szczerze tak, że no pewni naukowcy, pewni badacze, którzy twierdzą, że
Mhm. Są te zabiegi są szkodliwe.
tutaj troszeczkę Instytut Sadownictwa poszedł na kompromis, ponieważ wcześniejsza metoda była bardziej inwazyjna. Polegało to na tym, że wierciło się duże otwory o dużych średnicach, 8 mm, korkowało się to, no, wyciekały soki z tych ran.
Mhm, mhm.
Natomiast w tej chwili wierci się niewielkie otworki o średnicy 5 mm, głębokość 2-2,5 cm maksimum. Preparat jest wprowadzany bezpośrednio w wiązki przewodzące drzew, a otwór jest zasmarowany maścią ogrodniczą i to wystarczy. I drzewo sobie znakomicie z tym poradzi.
Mhm.
Zresztą ja zajmuję się szczepieniami od 2000.
Spróbuję też 2003 roku.
Te miejsca wiercone przed iluś tam laty, więc one zarastają taką tkanką, kallusem, więc no nic tutaj złego się z tymi kasztanowcami absolutnie nie dzieje.
Mhm. Mhm. I na jaki czas to jest skuteczne?
W tej chwili te zabiegi, to no podejrzewam, że za 2 lata trzeba byłoby te zabiegi powtórzyć.
Szczepione, powiedzmy, jeśli te drzewa Powtórzę.
Natomiast producent twierdzi, że w przypadku już szczepionych drzew wystarczy co 3 lata taki zabieg przeprowadzić, trzykrotny w zasadzie, żeby drzewa się uodporniły na tego szrotówka. Oczywiście nie pomija się przy tym innych alternatywnych metod, czyli prac takich stricte porządkowych, typu grabienie liści, niszczenie tego, no najlepiej spalanie, z tym, że też jest techniczny kłopot, jak to spalać, bo przecież nie możemy tego robić na wolnym powietrzu, muszą być spalarnie, a nie każde miasto w takie urządzenia jest wyposażone. Poza tym stosuje się też opaski lepowe na te kasztanowce, które też w pewnym stopniu, to znaczy w moim odczuciu jest to metoda, z tych wszystkich metod jest to metoda najbardziej skuteczna.
Czy to jest takie uzupełnienie troszeczkę, tak?
Co prawda metoda, która ingeruje w tkankę drzewa, ale biorąc pod uwagę szybkość gojenia się tych ran po nawiertach, nie ma to większego wpływu na kondycję drzew, wręcz przeciwnie. Wiele jest takich miejsc, które ja mógłbym wskazać.
Stosowaliście takie w rejonie gdzieś tutaj bytowskim stosowaliście takie, gdzie na przykład?
Słucham? Tak. Przed świętami szczepiliśmy sporo kasztanowców. W ubiegłym roku były szczepione akurat przeze mnie kasztanowce na terenach Zieleni Miejskiej i cmentarzy komunalnych, tutaj na tej skarpie.
W okolicy Słupska. Mhm.
100% kasztanowców w tym roku te kasztanowce nie będą szczepione. Natomiast w okolicy Słupska, w gospodarstwach rolnych typu Żoruchowo, Kukowo, Objazda, Świecichowo, w takich miejscach ja cyklicznie od wielu lat szczepię kasztanowce, one są w znakomitej kondycji, można je porównać chociażby w gospodarstwie rolnym w Żoruchowie, gdzie Akurat to miejsce należy do gminy Główczyce.
Mhm.
Obok jest taka aleja kasztanowców, która nigdy nie była szczepiona, więc jest porównanie na miejscu, najlepiej w miesiącach czerwiec, lipiec, kiedy te liście na kasztanowcach nieszczepionych są już w znacznym stopniu porażone, już są brązowe, zaczynają opadać, natomiast te, które były szczepione, one utrzymują się jeszcze w pełnej zieleni we wrześniu, w październiku, nawet w takich miastach jak Ciechocinek, gdzie też szczepię praktycznie 100% drzewostanu kasztanowców, można jeszcze w listopadzie podziwiać zieleń na nich.
Aha, czy jest porównanie na miejscu?